Part two.
Hejka.
Siema.
Hello?
Hej.
Sinka.
Kto to?
Poznaliśmy w grze.
Jak mamy pełną grupę, to może zrobimy face reveal?
Wszyscy powiedzieli dobry pomysł.
To pierwsza ja. Mam na imię Maja. Mam siedemnaście lat. I tak wyglądam.
Ładna?
Chyba się zakochałam. Ładna?
Moja bestia.
Ładna. To teraz ja mam na imię Lelia, mam szesnaście lat i to ja.
Może być.
Ładna.
Ładna.
No lepsza od siebie.
To patrz. Mam na imię Helena i mam siedemnaście lat. I to ja.
Ładna?
Moja bestie.
Zakochałam się. Piękna.
F U U.
To teraz ja mam na imię Alex i mam siedemnaście lat i to ja.
Ładny.
G.
Reszta powiedziała piękny.
To teraz ja mam na imię Olek, mam siedemnaście lat i to ja.
Piękny.
Cudny.
Reszta powiedziała ładny. Part trois.